Marietta, bardzo dawno Cię nie widziałam, ale rozumiem, że Twoje życie się zmieniło, odkąd zostałaś e, mamą. E, no właśnie, jak się czujesz?
No teraz już się czuję bardzo dobrze, ale nie ukrywam, że te początki nie były dla mnie łatwe, jednak to jest ogromna zmiana e, w życiu i przez pierwszy miesiąc, może nawet trochę dłużej, e, musiałam się przyzwyczaić do tej nowej rzeczywistości, ale teraz już jest naprawdę super. Mój syn już ma pięć miesięcy, więc w ogóle ten czas tak szybko leci. Mm, No i już teraz tak naprawdę, wiesz, jesteśmy tak e, jakby zapoznani ze sobą, e, że no to życie fajnie wygląda, bardzo fajnie.
Ale Ty chyba w ogóle bardzo szybko wróciłaś do swojej sylwetki sprzed ciąży.
No jeszcze nie wróciłam do sylwetki sprzed ciąży, ale jestem już bardzo blisko. Ja też e, dużo nie przytyłam w ciąży, bardzo się pilnowałam, e, żeby właśnie dużo nie przytyć, więc w sumie to tak było, że urodziłam i jakby od razu <laughs> wyglądałam dobrze. <laughs> Może niezbyt skromnie, no ale tak było.
Ale coraz rzadziej widujemy Cię teraz na ściankach. E, dzisiaj postanowiłaś e, pojawić się na tym wyjątkowym evencie. Dlaczego?
Dużo bardziej lubię takie klasyczne stylizacje, właśnie brąz, czerń, e, szarość i tutaj to wszystko dominuje. Ostatnio byłam też stacjonarnie w sklepie w Galerii Młociny i po prostu tak mi się spodobała ta kolekcja, że stwierdziłam, że no po prostu muszę tutaj być, muszę zobaczyć to na żywo, te nowości Mm, i nie ukrywam, że też e, szykuję się na zakupy. Naprawdę, bo są przepiękne rzeczy.
Ale świąteczne, czy takie po prostu?
Nie, właśnie dla siebie. Powiem Ci, że bardzo mi się podobają płaszcze, e, gdzie nigdy nie chodziłam w takich płaszczach właśnie długich, z futerkiem. Teraz mi się bardzo podobają, więc chciałam je zobaczyć jako pierwsza.
Super. A właśnie, a jeżeli chodzi o święta, to czy już przygotowania jakieś są?
Tak, wyjątkowo w tym roku bardzo szybko. E, Zawsze się trochę śmiałam, że właśnie wszyscy już w listopadzie czują tą magię świąt, ja absolutnie tego nie czułam. No ale wiesz, no pierwsze święta z synem, to jest zupełnie coś innego. Teraz jeszcze zmieniliśmy mieszkanie, też organizujemy święta pierwszy raz w mieszkaniu dla całej rodziny, więc no te święta są wyjątkowe.